Cześć moi drodzy, fajnie, że jesteście znowu ze mną. Właśnie dotarły do mnie dwie roślinne paczki, na które bardzo <laughs> czekałam. Zresztą chyba nie było paczki roślinnej, która, na którą bym nie czekała. Razem zamówiłam rośliny z Florens Market po raz pierwszy, a druga paczka jest z Planta Nova. Tam już złożyłam kilka albo nawet kilkanaście zamówień. Obok mnie stoi moja ulubienica Xanthosoma lindeni. Ogromniasta. Patrzcie na tego liściora, <laughs> jaki duży. W porównaniu do mojej twarzy jest mega. Może tak nie będzie przeszkadzać. Dobra, chodźcie, rozpakujemy pierwszą paczkę z Florens Market, bo już nie mogę się doczekać. To jest ta paczuszka i są w niej dwie rośliny. Miłego dnia, miło z waszej strony. Mamy tutaj dwie rośliny, które zamówiłam oraz gratis, bo przeczytałam na stronie, że do każdego zamówienia, które zostanie złożone, oni dorzucają zielistkę. No dobra, mniej więcej wróciłam już do tej... Akurat zielistkę z wariegacją w odmianie Ocean miałam w postaci takiego babyka, którego sobie kupiłam z myślą o tym, żeby rósł sobie na moich oczach. Ale coś nam nie poszło. Została ze mną zielona zielistka, taka zwykła lemon i Green Bonnie z powykręcanymi listkami. Ja bardzo lubię zielistki, dlatego ta jest jak znalazł na pocieszenie. Przechodzimy do syngonium, na które tak czekałam. W tym M-kowym rozmiarze, nie takie malusieńkie. To syngonium wygląda dobrze. Jest to fajna opcja, bo kosztowało ono dwadzieścia cztery złote, a jest już trochę mocniejsze, trochę bardziej rozrośnięte. Ogólnie na takie syngonia w tych bardziej popularnych odmianach zachorowałam dzięki pani Wancie z kanału Zielistka na Starej Szafie. U niej właśnie podpatrzyłam, jak można sobie zazielenić niektóre miejsca w mieszkaniu. Mam do tego syngonium fajną osłonkę. Przesadzę sobie je, wyczyszczę liście, dam jakąś podpórkę i będzie się pięknie prezentowało. Już się ładnie prezentuje. Piękna, zdrowa roślina. Kolejna roślina to będzie sansa.
I to jest Sansa mm, masoniana, czyli ta słynna płetwa rekina. Jeszcze o dziwo jej nie miałam u siebie. Zobaczcie. Wygląda zdrowo. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię porównywać, jak na przykład moje rośliny wyglądały pół roku po zakupie, rok po zakupie. Także będziemy widzieć. Przechodzimy do kolejnej paczki. Tutaj mam troszeczkę więcej roślin. Rozpakuję szybko paczkę. Roślinki zawsze podróżują na stojąco, wypełnienie jest papierowe. Rośliny są zapakowane też w kartonowe tuby. Także sprawdzamy, co my tu mamy. Dobra, mamy cztery roślinki. Dwie są bardziej takie kolekcjonerskie, a może nawet trzy. Te dwie, te dwie największe są tymi, na które najbardziej czekam. Zaczynamy od najmniejszej. Mam jedną alokazję, którą muszę odratować i będę ją przesadzać najprawdopodobniej z Wami e, do hydroponiki. Czekam, aż przyjdzie mi odpowiednie podłoże i pożywka. I mimo tego, że tamta alokazja potrzebuje e, jakby reanimacji, to zamówiłam kolejną. Jest to alokazja... Mm, nie pamiętam. Podpiszę na filmie tę nazwę. Ona ma takie listki bardzo błyszczące na taki bordowo-brązowy kolor. Te listki bez mycia już się pięknie błyszczą. I ja po prostu zachorowałam na tą alokazję, mm, przeglądając Instagrama. No cudne są. Druga roślinka to jest Syngonium. Nie jest to taki baby jak to Syngonium Red Heart, które do mnie przyszło. Było dwa razy mniejsze niż to. To jest odmiana e, Roxanne. E, trochę chyba podobna do Mango Illusion, ale ma bardziej okrągłe listki. Bardzo ostatnio polubiłam syngonia, czego dowodem będzie kolejna roślina. Przechodzimy do trzeciej rośliny. Kolejne syngonium to jest odmiana Red Spot, która ma różowe ciapki na zielonej blaszce liścia. Pojedyncza sadzonka w takiej trochę bardziej promocyjnej cenie. Kupiłam ją zupełnie spontanicznie.
Podobno też rośnie jak zła, tylko potrzebuje troszkę więcej światła, żeby się ładnie wybarwiać. Mam nadzieję, że ma dobre geny i po postawieniu pod lampą na zimę będzie się ładnie wybarwiała. I ostatnia roślinka. Zaskoczyła mnie trochę swoją wielkością. Myślałam, że będzie o wiele mniejsza. To jest Monstera Siltepecana. Podłużne listki, dosyć spore, o takiej miętowej, marmurkowej blaszce liścia. Ten nowy liściorek jest duży. Idzie kolejny. Także jak widać, jest to też taka pojedyncza sadzonka, całkiem spora. Jest piękna. Widzicie? Na dzisiaj to by było na tyle z roślinnych nowości. Teraz muszę znaleźć im jakieś fajne osłonki i przesadzić przede wszystkim. Ostatnio na Instagramie zapytałam, dokąd mnie zaprowadzi to roślinomaniactwo. Poszukiwanie ciągle jakichś nowych okazów, chęć patrzenia, jak rosną, to jest coś naprawdę fajnego. E, warto mieć jakieś takie, warto mieć coś swojego, jakieś takie swoje hobby, e, które nas odpręża, które sprawia nam radość. E, jedna osoba odpisała wprost, dokąd mnie to zaprowadzi, do dżungli. Trzymajcie się ciepło i zielono. Dajcie znać, jakie nowości u Was ostatnio zagościły w Waszych domach. Oczywiście mowa o roślinkach. Do zobaczenia w kolejnym filmie.